Raksa jest legendą polskiego kina. Zadebiutowała w filmie Szatan z siódmej klasy. By potem zdobyć serca wszystkich Polaków rolą uroczej Marusi. W hitowym serialu Czterej Pancerni i Pies. Obecnie artystka ma już blisko osiemdziesiąt lat. Jednak jej wygląd wskazuje na coś zupełnie innego. Pola Raksa jest polską aktorką teatralną i filmową, która urodziła się w Lidzie na obecnej Białorusi. Lecz tuż po drugiej wojnie światowej jej domem stał się Wrocław. Jej kariera zaczęła się bardzo niepozornie. Od zdjęcia na okładce tygodnika Dookoła Świata. Właśnie tam zauważyła ją Maria Kaniewska, która akurat szukała ludzi do swojego filmu Szatan z siódmej klasy. Tak właśnie gwiazda zaczynała, a teraz ma siedemdziesiąt siedem lat, a to, jak wygląda, jest niesamowite. Jak wyglądała kariera Poli Raks? Wszystko zaczęło się od zdjęcia dla tygodnika młodzieżowego Dookoła Świata. To wszystko stało się bardzo nagle i bardzo przypadkowo. Wracając z uniwersytetu wstąpiłam z koleżanką do baru mlecznego, do którego nigdy wcześniej nie chodziłam. Posilał się tam akurat fotoreporter Dookoła Świata, Baroncz, który przyjechał do naszego miasta.
By zrobić zdjęcia jakiejś dziewczyny w związku z konkursem Gwiazda Tygodnia. No i stało się. Sfotografował mnie, wspominała artystka. Tylko tyle wystarczyło, by została zauważona i dostała swoją pierwszą rolę w filmie Szatan z siódmej klasy. Największą sławę i popularność zdobyła dzięki roli uroczej Marusi w kultowym serialu Czterej Pancerni i Pies. Był to absolutny przełom w jej karierze, po wejściu tego serialu na ekrany. O Polę zaczęły walczyć zarówno polscy reżyserzy, jak i ci zza wschodniej granicy. Żałuję jednego, iż grałam tak dużo wówczas, kiedy jeszcze niewiele umiałam. Kiedy moje doświadczenie życiowe było małe, wyznawała potem gwiazda. Po produkcji serialu zakochani byli w niej zarówno widzowie, jak i reżyserzy i producenci. Wszyscy wróżyli jej ogromną, światową karierę. Oraz nazywali najpiękniejszą kobietą polskiego kina. Okazało się jednak, że kobieta miała całkiem inne plany. Zrezygnowała z kariery aktorskiej, a przed kamerę wróciła jedynie dwukrotnie. W produkcji Uprowadzenie Agaty oraz w spektaklu Listy naszych czytelników. Potem słuch po niej zaginął. Zająć się miała projektowaniem ubrań. A przez moment prowadziła swoją rubrykę modową w Rzeczpospolitej. Jak teraz wygląda Pola Raksa?
Niedawno pojawiło się w internecie aktualne zdjęcie Poli Raksy. Artystka, mimo że ma już siedemdziesiąt siedem lat, wciąż wygląda oszałamiająco. Fotografia wywołała żywą reakcję zachwyconych fanów, którzy żarliwie chwalili wygląd wciąż atrakcyjnej, najpiękniejszej polskiej aktorki. Pola Raksa stała się niezwykle popularna dzięki roli Marusi. Jednak nie można zapominać o jej innych kreacjach. Aktorka zagrała między innymi w takich produkcjach jak Rękopis znalezionym w Saragossie, Popiołach, Arii dla atlety czy serialu Tulipan. Po raz ostatni na ekranie pojawiła się w Uprowadzeniu Agaty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Z teatru zniknęła cztery lata później. Zdzisław Wardejn, który reżyserował spektakl z jej udziałem Listy naszych czytelników, zwraca uwagę, że Raksa była przede wszystkim aktorką filmową. W zasadzie grała tam samą siebie. Wymyśliłem ją jako marzenie, zwidę bohatera. Całe pokolenie wspominało ją jako ikonę swojej młodości. Czemu zniknęła? Nie wiem. Ona była stricte filmowa, powiedział aktor magazynowi Newsweek. Emilia Padoł, autorka książki Damy P R L-u, twierdzi, że Pola Raksa pasowała do konkretnego rodzaju ról. Przez co, gdy dojrzała, nie miała już tylu propozycji. Dobre i anielskie miały krótsze życie, powiedziała. Aktorka od lat mieszka w Kałuszynie na Mazowszu.
Dokładnie nie wiadomo, czym się zajmuje. W internecie można znaleźć jedynie notkę, że przerzuciła się na tworzenie w różnych formach plastyki. Mieszkańcy Kałuszyna postrzegają Polę Raksę jako miłą sąsiadkę. Cicha, grzeczna. Na początku się niewiele odzywała. Teraz jak przyjdzie, to zamieni parę słów, mówi Newsweekowi sklepowa. Raksa do sklepu chodzi raz w tygodniu, czasem dwa razy w miesiącu. Podobno ona nie mogła wytrzymać, że ją ciągle z tym sowieckim serialem łączą. I dlatego odeszła ze światła Jupiterów. Koleżanka mówi, że ja tak gadam, bo głosuję na PiS, ale to nie o żaden PiS chodzi. Tylko o to, że jak całe życie się kojarzy z jedną rolą. Idzie zwariować, inna z rozmówczyń tygodnika. O przekleństwie czterech pancernych. Wspomina Małgorzata Niemirska, która w tym serialu grała Lidkę. Teatrze jednak trochę nikła. A tylko w teatrze można było się ratować po tej traumie. Byliśmy uwięzieni w tych rolach. Gajos to Janek, Pola Marusia. Ludzie nie mogli uwierzyć, że oni prywatnie nie są parą. Jak to? Marusia z mężem? I to nie Janek. Strasznie trudno było się od tego serialu odciąć. Może jej się nie udało, zastanawia się Niemirska. Pola Raksa była wówczas żoną reżysera Andrzeja Kostenki osiemdziesiąt jeden lat, z którym ma syna Marcina pięćdziesiąt lat.
Z czterema pancernymi wiąże się także historia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wówczas Pola Raksa pojawiła się na koncercie Perfectu, gdzie zespół wykonał słynną autobiografię. W tekście piosenki pojawia się nawiązanie do aktorki. Namówiłem się z Grześkiem Markowskim, żeby jakoś Poli Raksie podziękować za autobiografię, żeby wyszła na scenę. Oczywiście nie chciała się zgodzić, ale w końcu ją przekonaliśmy. W trakcie koncertu Markowski śpiewa autobiografię. Dochodzi do kawałka o Poli Raksie, przerywa i mówi, Pola Raksa. Ona wchodzi na scenę, wręczamy jej wiadro czerwonych róż i w tym momencie jedenaście tysięcy ludzi co robi? Zaczyna śpiewać Deszcze niespokojne, wspomina tekściarz Bogdan Olewicz.